cztery do zera hokeiści Warty Poznań pokonali Pomorzanina Toruń. Jakub Janicki wygrać z wicemistrzem Polski efektownie to sztuka.
Dobrze funkcjonujemy na treningach i tak naprawdę jeżeli dobrze się trenuje, to zazwyczaj przekłada się to też na, na spotkania ligowe, także wydaje mi się, że w tym jest klucz na chwilę obecną do tego, że, że dobrze się prezentujemy hokejowo, bo w meczu z Grunwaldem też hokejowo dobrze się prezentowaliśmy, tylko nie byliśmy aż tak skuteczni, dlatego strzeliliśmy tylko jedną bramkę, a dzisiaj właśnie też dużo kreowaliśmy, ale za to przy lepszej skuteczności po prostu strzeliliśmy bramki i cieszy to zwycięstwo. Chcemy znaleźć się w czwórce i to jest dla nas teraz najważniejsze. Jeszcze nie myślimy o medalach, chociaż wiadomo, że gdzieś tam taki główny cel na pewno, na pewno jest, ale staramy się podchodzić do tego, że mecz po meczu chcemy budować dobry zespół, dobrą grę i później, jeżeli faktycznie byśmy się dostali do, do czwórki, to mecze w playoffach są zupełnie już, już inne, także na razie nie ma co tak daleko wybiegać w przyszłość.
Ja lubię grać w deszczu. No, faktycznie trochę przypadało, ale tu, tu, tu dla boiska to nie ma żadnego znaczenia. Jest w takim stanie, że ten deszcz nawet pomaga, bo, bo nic się nie dzieje, nie jest zasączone, także bardzo fajnie się gra w takim, w takich warunkach.
Pomorzanin Toruń przyjechał tu do Poznania, myśląc, że łatwo wygra z Wartą. Okazało się, że łatwo przegrał.
Nie wiem, co myślał, no myślę, że nie mógł, nie mógł aż tak podchodzić do tego meczu, że łatwo wygrano. Fakt, przegraliśmy w zeszłym tygodniu z Grunwaldem, takie trochę dla nas potknięcie może. Dobrze, że się dzisiaj odbudowaliśmy na zero z tyłu, to jest bardzo ważne, cztery bramki z przodu, więc myślę, że, że tak trzymać, tak dalej grać i, i budować to, co, to, co chcemy zrobić.
W tej lidze właściwie każdy wygrywa, każdy przegrywa. Nie ma takiego zdecydowanego lidera w tabeli.
No tak, tak. No, nasza porażka w zeszłym tygodniu spowodowała, że już nie ma drużyny bez, bez porażki w tym sezonie i myślę, że, że tak będzie do samego końca sezonu.